Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kolejnej krótkiej lekcji, tym razem z parku. Jestem w parku, bo czekam na Wiktora. Chcę go odebrać z przedszkola, ale jeszcze jedzą obiad. Moi drodzy, szybciutko. Dzisiaj mamy drugi maj. Wczoraj był pierwszy. Jutro jest trzeci maj. W ogóle, który jest dzisiaj? Albo który będzie jutro, który był wczoraj? Chciałabym Wam powiedzieć, w jaki sposób poprawnie zapytać właśnie o datę. Którego po prostu dzisiaj mamy? Często tak pytamy w języku polskim. Więc jeśli zadajemy pytanie, na przykład, którego jest dzisiaj, to mówimy welcher Tag ist heute? Którego było wczoraj? Welcher Tag war gestern? Możemy też powiedzieć, używając tutaj, że daty, jakby jaką datę mamy, czyli na przykład welches Datum ist heute? Albo der wievielte ist heute? Tu wszystko chodzi o to, że pytamy po prostu, którego jest dzisiaj. Jeśli to ma być wczoraj, to zamiast ist dajemy war. I jak odpowiadamy? Odpowiadamy, używając liczebników porządkowych. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Moi drodzy, ja nagrałam osobną lekcję o liczebnikach porządkowych. Podeślę Wam linka. Albo tu u góry, albo na dole, jeśli jesteście na moim kanale na YouTubie. I jeśli ktoś nie wie, jak to leci, jeśli chodzi o liczebniki porządkowe, to zapraszam do obejrzenia tej lekcji. A jeśli wiecie, to, moi drodzy, jeśli odpowiadamy, to mówimy na przykład heute ist der, tutaj mamy der, bo kto co, tak to używamy w mianowniku, a der Tag, dzień to jest der, czyli na przykład heute ist der zweite Mai. Dzisiaj jest drugi maj. Wczoraj był pierwszy maj, gestern war der erste Mai. Czyli wczoraj był pierwszy maj, a jutro będzie na przykład trzeci maj, to morgen wird der dritte Mai. Dziękuję bardzo i życzę wszystkiego dobrego. Jeśli macie długi weekend, to życzę pięknej pogody. Jeśli nie macie, musicie pracować, to życzę po prostu wszystkiego dobrego i miłego weekendu. Do zobaczenia.